Jako pierwsze w mieście Słupsku zarejestrowało komplet list na radnych w czterech okręgach. Również zarejestrowaliśmy swojego kandydata na prezydenta w osobie Roberta Kujawskiego. Są tutaj między nami liderzy tychże list, jeżeli chodzi o okręgi miasta Słupsk. To by była jedna informacja. Druga informacja jest bardziej taka dogłębna. To bym poprosił kandydata na prezydenta Roberta Kujawskiego o więcej informacji, jeżeli chodzi o jego program i tezy programowe całego klubu.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że dzięki pracy moich kolegów, kandydatów na radnych, kolegów, koleżanek z Prawa i Sprawiedliwości, sympatyków udało się zrobić to, co było naszym celem. Chcieliśmy jako pierwszy komitet zarejestrować pełną listę kandydatów. Udało nam się to oraz ja jestem pierwszym oficjalnie zgłoszonym kandydatem na urząd prezydenta miasta. Od tego momentu oficjalnie jako Prawo i Sprawiedliwość będziemy prowadzili kampanię wyborczą. Będzie to ciekawa kampania wyborcza. Będzie dużo różnych wydarzeń, na które serdecznie Państwa zapraszam. Będziemy chcieli dotrzeć do jak największej liczby osób, żeby przedstawić tym osobom nasz program wyborczy. Priorytetami naszego programu wyborczego jest rozwój miasta, ale ten rozwój miasta będzie możliwy tylko wtedy, jeżeli po pierwsze zrobimy porządek z finansami miejskimi, a więc musimy zrobić audyt tych finansów, a następnie będziemy po kolei naprawiali to, co w mieście jest do naprawienia. Musimy poprawić kwestie infrastrukturalne, musimy zająć się budownictwem socjalnym, musimy zająć się wykorzystaniem tych zasobów i tych potencjałów, które w mieście tkwią, a jest ich naprawdę dużo. W najbliższym czasie odbędzie się oficjalna prezentacja kandydatów na radnych, na którą już Państwa serdecznie zapraszam. Ta prezentacja kandydatów będzie połączona z prezentacją szczegółowego programu Prawa i Sprawiedliwości. Chciałbym Państwu powiedzieć, że bardzo się cieszę, że jestem liderem tej grupy kandydatów na radnych, których ma Prawo i Sprawiedliwość. Mamy wśród nas bardzo ciekawe osoby, są wśród nas lekarze, jest duże grono nauczycieli, są przedsiębiorcy, są ludzie z doświadczeniem w finansach, a to doświadczenie w kontekście stanu finansów miasta jest bardzo, bardzo ważne. Są wśród nas młode osoby, które bardzo chcą zrobić coś dobrego dla tego miasta, żeby nie musiały z tego miasta wyjeżdżać. To będą nasze priorytety. Liczymy na głosy mieszkańców, prosimy o każdy głos, prosimy każdego, kto chce zaangażować się w naszą kampanię wyborczą i w moją kampanię wyborczą, żeby się do nas zgłaszał. Mam nadzieję, że 16 listopada wygramy, że będziemy mieli największy klub radnych w Radzie Miejskiej oraz że będę w drugiej turze wyborów i ostatecznie te wybory na prezydenta miasta wygram.